Witam was serdecznie w nowej serii z Minecraft na modach. Jest to mod Age of Evolution 2. Jedynka coś mi nie chciała działać w ogóle, więc jedynki nawet nie tykałem. Ta i tak mi chrupie strasznie, mimo tego, że mam przypisane 20, nie, 16 GB RAMu. Ale dobra. Fakt, że gram w to na 2K rozdzielczości, a nie dajmy w 1080. Ale dobra. Dlaczego Minecraft? Nie wiem. Nie wiem dlaczego Minecraft. W sensie inaczej. Miałem do wyboru jeszcze serię z... Spróbować nagrać serię z Mafii The Old Country. Ale z tą serią jest taki problem byłby, że pierwsze 2-3 tygodnie byście mieli po dwa filmy, 3 dni po dwa filmy. Ja niekoniecznie byłbym w stanie to nagrać, bo to jest 3 godziny prawie nagrywek w weekend, przez 2 dni. A w Minecrafta możemy sobie pograć 3 odcinki w tygodniu będziecie mieli. I jak wyjdzie, będzie premiera Dying Lighta, to bez problemu mogę wam przerwać tą serię i wrócić i nagrywać Dying Lighta. Skończymy Dying Lighta, to dokończymy tego moda. Jeżeli w trakcie serii, dajmy, będziecie mieli pomysł na jakieś fajne mody, które są w internecie dostępne. Chociaż jak już, to wolałbym, żebyście podawali mi mody typowo z CurseForge'a, a nie z właśnie przeglądarek typowo, bo no ja korzystam z CurseForge'a, może to też jest tego wina, że CurseForge, a nie typowo jakoś w plikach grzebałem, ale wolę skorzystać z CurseForge'a, bo no, to jest prostsze dla mnie, a ja nie należę do osób, które się znają na tym, na modach, modowaniu gier, więc no. Inwentory. Boże, inwentory i naciskami widać, jak Minecrafta ogarniam. <clears throat> Nie wiem skąd mam to buty. No ale mamy nasz No naszą książkę zadań, powiedzmy. Tak. No to musieliśmy odebrać tak czy siak. Tutaj to nie ma znaczenia przy tym. To też. Dobra. Co jest? Więcej żarcia? Dobra, a co ja dostanę w takim razie za to? A, blueprinty dopiero, dobra. No to co, standardowy Minecrafcik. Ścinamy drewno łapką. No i co? Tak szczerze, na czym się seria by miała skończyć i w jaki sposób? Nie mam pojęcia. Bo ta książka, nie wiem czemu ona jest tak mała. Tak mało zadań w niej jest. Bo natomiast to fakt, nie wiem, które osiągnięcia z tamtej gry są do której gry. W sensie, czy z podstawki, czy podstawowego Minecrafta, czy na modach. Powiem, przyznam się szczerze, nigdy podstawowego Minecrafta nie skończyłem. Nigdy. Na Minecrafta na Pocket Edition grałem dawniej. Jako dzieciak. No to co? W jaki sposób ja to zrobiłem? Ja powiem tak, ja nawet pokonałem Withera, ale Ender Dragona już nie. Więc <laughs> wiem, jak walczyć z Ender Dragonem. Mam te swoje... Fuck, chłop 23 lata i gra w Minecrafta. Ale Minecraft szczerze jest taką grą, w którą bym mógł grać sobie. Tak na luzie, naprawdę. Okej. Dobra. Shield. O nie, w sumie to jest... Bo i tak, no dobra. Może znacie. Aha, czyli to też się zresetowało, no trudno. Żeby stworzyć patyk. Nie, to nie ten. Co to ten? No, żeby na przykład stworzyć kilo zwykły. To w jaki sposób? To Tool Rod Synergy 100%, w sensie no. Więc kuźwa mać.
Dobra, dajcie mi tyle. Dziwnie mi się gra w Minecrafta i nagrywa go. Tak, były streamy ze serii. Miałem tam serię na modach jakąś. Nie, inaczej. Tak. A tak. Tak też może być. Dobra. Nie będę tworzył innych na razie narzędzi. Dobra. Jedynka, bo mamy zadanie kolejne wykonane. Co to jest? Sapling. To nie otwieram tego. Sadzonki. Dajcie mi rzeczy. Nie rozumiem trochę, dlaczego mamy tu jakieś narzędzia, w sensie narzędzia. Ale spoko, na pająki coś mamy. Tak, z jedzeniem też trzeba pamiętać, że trzeba różnorodne jeść. Oś. No dobra, no to kamień najpierw, bo i tak zanim do tego dojdziemy, to żeby iron wykopać, to potrzebuję kamienia, więc zaraz noc kuźwa nadejdzie, a ja nie mam jak się nawet przespać. Aha, kuźwa, super. Chociaż... Dobra, idziemy. Bo nie będę ukrywał, w którą stronę to było? Jak wystartowałem, to mówię, że nie mam Optifine'a, ale tam coś jest. Kruk. Mówię, dobra, przejdę się, żeby wyrenderować sobie trochę otoczenia, bo no będzie lagować tak to. Pytanie, łóżko się tworzy normalnie czy nie? Bo tutaj craftingi są pozmieniane. Prawdopodobnie część z was może kojarzyć, że inaczej działa. Jeszcze jakieś są esencje i inne takie duperele.
Ale strasznie mi laguje. Chociaż na OBS-ie tak to nie wygląda strasznie. Na podglądzie z OBS-a. Jak tak widzę. Więc może aż tak nie będzie źle to się nagrywało u was. I oglądało. Okej, mamy... Tak. Halo zombie. O! Jak dobrze, że jest mod na szybkie zasypianie. Gdzie ja? Man! Co ty tam robisz? Pak gramy bez tekstur. Paków żadnych specjalnych. A daj tą łopatę. Wywal mi te nasiona. Dobra. Bo trzeba robić te zadania. Cobblestone. Dobra. Tam się przejdziemy. Widzę, że tu się spryciule znalazły. Wątpię, że jest tutaj ten na szybsze ścinanie drzew mod. Ale się okaże. Bo jeszcze nie ścinałem siekierą drewna, więc... Nie, siekierą, toporkiem. Dobra, wykopmy te 8 sztuk. Kaching 1, co? Aha. Ile mam? 13. Aha. Oni chcą, żebym wykopał ten... Jezu Chryste.
To jest ten utwardzony kamień. Mhm, dobra. Dobra, idziemy na razie tam. Tu w sensie, do tej wieży, co widziałem. Mam nadzieję, że ta minimapa nie będzie dla was za duża, czy coś w tym stylu. Co to jest? Szopy! Pytanie, czy one mogą mi coś zabrać. Seku. Co to jest? Aha, tych, dobra, już wiem, stray. Tak. Będą tych, spawner. Boże, nie wiem, jak oni się nazywają nawet. Po polsku. Tych chyba pustynnych tych pustynnych szkieletów. Albo, no, chyba tak. No weźmy, zobaczmy coś. Może bym stworzył coś. Ja znowu kuźwa gdzieś crafting zostawiłem. Miałem mówić, że nie będę się bawił w... Miałem mówić, że nie będę się bawił w Węzego, który tworzy 1000 tych. O, normalnie się tworzy łóżko, kuźwa, dobra. To. Mnie ciekawi, jakie to ma obrażenia w miarę. Silent Gear 2,4, a Sword? Nie mam pojęcia. To zróbmy sobie to jako broń. Kamienia. A nie, to tak się tworzy, dobra. Sorry. Sorry.
Tak, fajne jest to, że zostają te rzeczy na tym, na craftingu widać. Nie? <laughs> Pytanie, czy co tu jest? Skrzynka tam widzę. Boże. O. Dobra. Spoko. Nie, dobra, trzeba zrobić sobie jakiś prowizoryczny domek. Tam widzę chyba portal. Szczerze, tutaj na dole będziemy chyba chatę budować. Bo podoba mi się otoczenie. Domek sobie zaczniemy budować jakiś. No, podoba mi się ta taka łąka. Skrzynkę by się przydało zrobić, więc zrobimy skrzyneczkę. Wrócimy się po tamte przedmioty z tamtej skrzynki, bo tam jakiś pancerz widziałem, że jest. Knur. Enderman. Pig. Pyk, pyk. A to co to jest? Halo. Co? Czym ty jesteś? Drygmy? To się to nie będą jakieś te options. Language. Gdzie jest polski? Polish. Polski. Zobaczymy, co to jest niby.
Tej wiadomości to nie widziałem od mamy. Dobra. Nie, tego nadal nie przetłumaczysz, no bo ty nie jesteś w sumie z... Nie jesteś oryginalnym mobem. My skrzynki. You son of a... O Boże, w życiu bym się spodziewał, że będę się zastanawiał, jak zrobić skrzynkę. Chyba z tego drewna się nie da zrobić skrzynki. A jednak da się. Tylko trzeba z drewna typowo. Yeah, Minecraftowicz się odezwał we mnie. No.
No. Tak. Nie. Inaczej. Typ, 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 typ. Dobra. Typ, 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 typ. Typ. Żebym wiedział, gdzie mam. Muszę się teraz tam cofnąć. No to w następnym odcinku będziemy budować tutaj domek. To na pewno. A ja w ogóle nie powiedziałem na początku mojej standardowej formułki, więc teraz powiem ją w trakcie, jak idziemy tam na górę, że serdecznie wam przypominam o komentarzach, łapka w górę, subskrypcji. No i co, jak chcecie sobie kupić tanie gierki, to zapraszam was serdecznie na Instant Gaming, bo możecie kupić gry taniej o 80%. No i co? Boże, nic nie widać. Chociaż na OBS-ie ja widzę. Więc teraz nie wiem, czy tamten monitor nie mam jaśniejszego. Ała! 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 Zostaw! Zostaw! What the shit? Jak się zespałnił jakiś mini boss? Oh my dear damn. Ta. Czym to do cholery było? Dobra widzowie. Więc jak mówię. Raz jeszcze. Zapraszam was na Instant Gaming z linku w opisie. Będziecie przy okazji wesprzecie mnie, jeżeli dokonacie zakupu. Czym ty jest? A ty... Czy to jest człowiek gryź?
What the shit? William Stalker? Dobra. No i zapraszam was serdecznie do subskrypcji, do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i co? Trzymajcie się. Cześć, cześć!